Zbliża się Dzień Mężczyzny. W sensie Dzień Chłopaka się zbliża. No właśnie, kobietki, obchodzicie Dzień Chłopaka czy Dzień Mężczyzny? W sensie nie wy obchodzicie, tylko z jakiej okazji składacie życzenia swoim partnerom? Z okazji Dnia Chłopaka czy z okazji Dnia Mężczyzny? Bo powiem Wam, że ja zawsze składałam facetowi z okazji Dnia Chłopaka życzenia i wtedy też kupowałam prezent i w ogóle. No a jak byłam na studiach, to tak bardzo zaczął być popularny ten Dzień Mężczyzny i w sumie to już tak dziwnie było zrezygnować z Dnia Chłopaka i przerzucić się na Dzień Mężczyzny. Więc w sumie mój mąż obchodzi i Dzień Chłopaka, i Dzień Mężczyzny, więc chyba ma ze mną dobrze. Ale dobra, do sedna. Bo zbliża się ten Dzień Chłopaka i odwieczne pytanie brzmi, co kupić swojemu facetowi? I ja myślę, że w tym roku naprawdę kupiłam swojemu facetowi fajny prezent. Przynajmniej ja jestem zadowolona <laughs> z tego, co kupiłam. Bo wiecznie nie wiem, co mu kupić, co mu się przyda. On już chyba wszystko ma właściwie, ale postawiłam na coś praktycznego. I nie jest to maszynka do golenia, chociaż maszynki do golenia są świetnym pomysłem, bo facet się ogoli tu i tam i to jest praktyczny prezent i naprawdę tani, więc super. Ale maszynki do golenia można sobie dorzucić jako taki mały gratis. A chodzi o sedno tego prezentu. Więc ja postawiłam na coś, co skradnie jego serce.
Postawiłam na perfumy. No, może niektórzy powiedzą, że to jest taki prezent klasyczny i w ogóle, ale no właśnie, klasyczny, czyli się przyda. To jest prezent, który będzie dla mojego męża przydatny. I ja lubię takie prezenty.
To jest prezent bardzo przydatny, ale też luksusowy. I ja wybrałam perfumy, które wiem, że mu się sprawdzą, bo on używa ich cały czas. W sensie, wiecie, to jest jego ulubiony zapach. Teraz Wam pokażę. To są perfumy 145 Ambra i to jest ulubieniec mojego męża i to też są perfumy, które są bestsellerem na lanychperfumach.pl. I powiem Wam już, jakie nuty przeważają w tym zapachu. Tutaj katalog. 145 mamy tuję, jaśmin i wetywerię. Ten zapach jest hitowy, dziewczyny, bardzo polecam Wam go na prezent dla Waszych facetów. Mój mąż świetnie tym pachnie. Żeby ten prezent nie był nudny, wiadomo, dostanie coś, czym się zawsze psika. No, dobre, bo przydatne, ale wybrałam mu jeszcze dwa inne zapachy. I to jest tak, zapach 129 i tutaj są nuty cytryna, tytoń i kwiat drzewa oliwnego. Naprawdę to pachnie obłędnie. Mam nadzieję, że mu się spodoba. No, mi się bardzo podoba. A że była promocja minus 10% na Dzień Chłopaka, to nie byłabym sobą, gdybym nie kupiła jeszcze coś totalnie innego, jeśli chodzi o perfumy. Znalazłam na stronie, że to też jest bestseller w perfumach Ambra i to jest 0,81. I tu jest tak, jabłko, cynamon i drzewo oliwne. Więc naprawdę takie ciekawe połączenie. I no, mnie się to podoba. Ja jestem ciekawa, jak mój mąż na to zareaguje.
Powiem Wam jeszcze coś. Kupiłam sobie takie pudełeczko na te perfumy. O takie.
Prezentowe. Otworzę, to Wam pokażę, jak to wygląda. Bierze się tutaj te perfumki i się je tutaj wkłada. Bardzo ładnie to wygląda. Tak to się prezentuje. I zakrywamy. Tutaj jeszcze jest taka wstążeczka, więc można zrobić kokardkę. Ja nie jestem jakąś mistrzynią pakowania prezentów, więc cieszę się, że tutaj jest po prostu kokardka do związania i to pudełko samo w sobie wygląda bardzo elegancko. Wydaje mi się, że to będzie fajny prezent dla mojego męża. A wy, dziewczyny, co kupiłyście dla swoich facetów, chłopaków, partnerów <laughs> z okazji Dnia Chłopaka? I na koniec przypominam Wam, że na laneperfumy.pl obowiązuje promocja minus 10% na zapachy, więc możecie sobie skomponować takie trio dla swojego mężczyzny jak ja.